Hej dziewczyny, witam Was w kolejnym filmiku i dziś zapraszam Was na ulubieńców sierpnia, ponieważ sierpień już się skończył. Przyznajcie, że te wakacje minęły bardzo, bardzo szybko, pod znakiem wielkich upałów. Mam nadzieję, że uczniowie, Wy, którzy już, em, niektórzy z Was, którzy e, dzisiaj em, rozpoczęli e, swoją szkołę, nie chce Wam się wrócić do tej szkoły, wiem, ale mam nadzieję, że, e, że jakoś to <laughs> przebolejecie. Dajcie znać, kto lubi chodzić do szkoły. Studenci mają jeszcze miesiąc wolnego, w tym ja, ja na pewno to wykorzystam. A więc tak, zaczynamy tych ulubieńców. Tych produktów nie jest dużo, trochę pielęgnacji, trochę kolorówki, ale naprawdę sprawdzeni ulubieńcy, więc serdecznie Was zapraszam. Więc jeśli chodzi o makijaż, tak w ogóle nawiasem, nawiasem mówiąc, poza tematem filmiku, zrobiłam go dzisiaj, bo chciałam przetestować, e, przetestować, e, wyciągnąć troszeczkę, odświeżyć paletki, paletki ze Sleeka, które są bardzo, bardzo zapomniane, ale naprawdę są fajne kolory i teraz ostatnio częściej do nich sięgam i sięgnęłam sobie po paletkę Vintage Romance i zrobiłam zdjęcie na Facebooku. Dajcie znać tutaj, e, czy chcecie taki filmik, może z takim tutorialem, może Wam się przyda, ponieważ tych makijaży robię dosyć dużo, a na kanale znowu nie tak bardzo, bo nie wiem, czy chcecie oglądać takie makijaże, czy Was to interesuje, czy może będzie Wam taki makijaż do czegoś przydatny, potrzebny, więc jeżeli tak, to dajcie znać, a teraz już naprawdę przechodzimy do ulubieńców i może zacznę od kolorówki. I jeśli chodzi o mój ulubiony produkt, który właśnie mam z kolorówki, to jest to Lovely i to jest rozświetlacz w odcieniu Gold, czyli w odcieniu złotym i dzisiaj mam go na policzkach. Już dzisiaj mam makijaż już dosyć długo na swojej twarzy, ponieważ gdzieś od jedenastej, koło jedenastej, a jest już godzina przed osiemnastą, więc, więc naprawdę na takie, tak długie noszenie makijażu ten rozświetlacz moim zdaniem nadal robi taki efekt wow. I powiem Wam, że, że naprawdę bardzo, bardzo fajny produkt spośród wielu wad, które ma, jakimi są właśnie te słabe pudełko, takie nadmierne pylenie się tego produktu, takie drobinki, które osiadają na pędzlu, a które absolutnie nie są na, na policzkach. To wszystko, ten wygląd i to utrzymywanie się, ten no właśnie no przede wszystkim ten piękny wygląd na policzku, no jak gdyby nadrabia te wszystkie wady, które ma ten produkt, a, a przede wszystkim to, że tak fajny, fajny produkt, tak tani, wygląda tak ładnie na policzku i tutaj naprawdę jest moim wielkim, wielkim ulubieńcem sierpnia i tutaj nawet mogłabym powiedzieć, że ogólnie lata. Moim ulubieńcem jest baza, baza pod cienie Miyo i nie wiem, w którymś, w którymś filmiku mówiłam, że Ta baza nie za bardzo mi się sprawdza, bo rzeczywiście ona na początku była troszeczkę sucha. Jak ją nakładałam na oko, to lekko jak gdyby mi yy, się kruszyła. A teraz im bardziej jak gdyby dotykam, yy, jakby wyżłabiam taką, e, taką dziurę w tym, e, w tym produkcie, to ona robi się taka bardziej lekka, le, lekka, lepka, e, bardziej przyczepna do powieki i widzę, jak moje cienie, które na przykład teraz sobie nakładam, e, nałożyłam na oko e, koło jedenastej, e, są w stanie nienaruszonym o tej godzinie, e, pod, biorąc pod uwagę to, że jest temperatura ponad trzydzieści trzy stopnie i naprawdę jest bardzo gorąco, więc cienie na tej bazie trzymają się rewelacyjnie. Co do tego, czy baza podbija te kolory, no mi się wydaje, że troszeczkę, ale nie jest to jakieś takie e, podbicie, że z takiego cienia, który jest mm, o słabej pigmentacji, wydobędziemy naprawdę fajny kolor, tutaj to raczej nie. E, bardziej jest, e, sprawdza się na tej zasadzie, że bardzo, bardzo, bardzo utrwala te cienie, nic się nie roluje, trzymają się e, cały dzień, nocy nie sprawdzałam, ale na pewno przez cały dzień się sprawdzają. Ta baza kosztuje chyba dziesięć złotych, nie więcej, więc jest naprawdę super i jest moim e, ulubieńcem przez ten czas. I kolejnym właśnie moim ulubieńcem są konturówki z Essence. Jest to moje odkrycie, ponieważ wiem, że dużo dziewczyn już te konturówki używało. Ja niestety rzadko chodzę do natury i jakoś tak nie patrzę na te, na te konturówki, ale kupiłam sobie ostatnio dwie konturówki z Essence za cztery złote, tak właśnie za cztery złote. I dużo dziewczyn mówiło mi i pytało na zdjęciach na Facebooku, co masz na ustach, co masz na ustach. I ja właśnie mówiłam Wam, że mam to na ustach, ponieważ są to świetne, świetne konturówki, bardzo miękkie, w tym troszeczkę tracą na wydajności, bo są takie miękkie, ale taka miękka konturówka lepiej pracuje na ustach. Ja tutaj mam jedną w kolorze, zaraz Wam powiem, w kolorze piętnaście, a w drugą w kolorze zero pięć. Są to takie naprawdę bardzo jesienne kolory i zaraz Wam e, zrobię właśnie swatche, żebyście mogły zobaczyć. I tutaj Wam e, pokażę, to jest właśnie jedna taka z brązem, druga e, taka bardzo, mm, bardzo taka może nie fuksjowa, ale taka wiśnia, taka śliwka, właśnie coś e, takiego. Więc e, te, jeśli chodzi o te pomadki, te konturówki, naprawdę świetna, świetna sprawa i za te cztery złote macie super, super trwałość i myślę, że tak utrzymują się, um, na moich ustach utrzymywały się tak do czterech godzin, troszeczkę się ścierały od środka, ale myślę, że jak na tą cenę są naprawdę świetne. Kolejnym ulubieńcem jest pędzelek, pędzelek z Real Techniques i to jest e, Setting Brush. Dlaczego Wam go e, pokazuję, dlaczego tutaj w ogóle pokazuję pędzelek? Ponieważ e, może nie każda z Was e, ma taką jakby precyzję w blendowaniu cieni. Ja na przykład zawsze sobie blenduję cienie Taką, taką mniejszą, e, puchatą kuleczką i one nie są do końca zawsze wyblendowane tak perfekcyjnie, e, jak to na jakichś innych kanałach, e, takich typowo makijażowych można spotkać, więc tutaj ten pędzelek przychodzi z pomocą i ja naprawdę, e, jakby blendując tym pędzelkiem te cienie, one są zawsze perfekcyjnie, e, właśnie wyblendowane, roztarte, jest taka piękna chmurka, e, koloru, e, na powiece. I naprawdę nie trzeba dużych, e, jakichś zdolności, żeby to zrobić i nie potrzeba dużej jakiejś takiej precyzji, dużo czasu. On naprawdę, e, wyblenduje, rozetrze te cienie, e, naprawdę bardzo, bardzo perfekcyjne. Praktycznie wykona tą robotę za nas, więc tutaj jest naprawdę mój ulubiony pędzelek, który polecam bardzo, bardzo serdecznie. Długo, czy, du-, długo szukałam dla niego odpowiedniego, odpowiedniej roli, która, e, do której on by się sprawdzał, do rozcierania cieni, do perfekcyjnego blendowania. Jest on niezastąpiony. I tutaj kolejnym, e, ulubieńcem są bibułki, e, z Essence, bibułki matujące. Są to bibułki bez pudru, czyli taki, e, zwykły sam, e, papierek. Pokazuję je dlatego, że używałam je najczęściej w tych właśnie okresach, e, upałów. Akurat jeszcze teraz przed nagraniem też troszeczkę sobie osączyłam, e, sebum, e, z tutaj ze strefy T, ponieważ tutaj najbardziej mi się świeci i widzicie, że teraz makijaż jest, e, w stanie nienaruszonym. Ja zresztą tak widzę w lusterku, nie wiem jak to w kamerze, ale naprawdę wygląda, e, bardzo świeżo. I pokazuję Wam, e, te bibułki, ponieważ dużo na kanale widzę, że jest pokazywane bibułek z Inglota, z Maca i, i ceny, gdzie ceny po prostu tych produktów są, e, wow, e, trzydzieści złotych Inglot, e, ponad pewnie nie wiem ile, pięćdziesiąt Mac albo jeszcze drożej, e, więc nie, nie rozumiem tego, jak można wydawać tyle pieniędzy po prostu na bibułki, e, które, które są takie same jak te z Essence. No, myślę, że takie same, ponieważ ten papierek raczej nie różni się wiele od tego z Inglota czy z Maca. Wiadomo, tutaj jeśli chodzi o, e, bibułki z pudrem, na pewno będą one droższe, ale ja tutaj mówię o takich zwykłych naprawdę papierkach i tutaj one świetnie sprawują swoją rolę. Jeżeli szukacie dobrych bibułek, to tutaj te z Essence spełniają swoją rolę w stu procentach. I następnym produktem jest produkt z Pat and Rub. I tutaj mam Eko Ampułkę cztery. Są różne numeracje tych Eko Ampułek. Eko Ampułka cztery to jest serum do cery trądzikowej. E, ma ona na celu, e, jakieś takie właśnie kojenie, e, kojenie jakichś takich, em, zaczerwienień, jakichś takich potrądzikowych zmian, e, szybszą regenerację, działa przeciwbakteryjnie. Jest to takie lekkie serum, które możemy stosować zarówno, e, w dzień, jak i, e, na noc.
Jest idealne pod krem, naprawdę delikatne, szybko się wchłania, sto procent naturalne, nasze polskie. Pytacie mnie, e, dlaczego, e, co, co robię, e, czy tylko maseczkę z kurkumy używam na moją buzię, ponieważ jest w lepszym stanie. E, tak więc od ponad miesiąca stosuję to, to serum i widzę poprawę w, e, mojej cerze. Zamierzam nagrać o tych produktach z Put and Rub, e, osobny filmik, więc tutaj nie chcę się za bardzo rozgadywać, ale naprawdę bardzo, bardzo fajny produkt i, e, widzę i Wy widzicie, że naprawdę mi pomaga, że ta skóra jest jaśniejsza, promienniejsza, ma mniej, e, mniej zaczerwienień, mniej przebarwień, e, mniej krost mi na tej buzi wyskakuje, więc jest naprawdę ok. I ostatnim ulubieńcem, e, który, em, naprawdę jest takim mocnym, mocnym ulubieńcem, jeżeli macie problem z, z takimi właśnie podrażnionymi łokciami, z kolanami, z przesuszeniami na, e, stopach. E, ja właśnie mam problem z łokciami, mam takie łokcie poobdzierane mocno, przesuszone, e, ta skóra po prostu jest tam taka, no, nieładna. I ja używam, e, Garnier, taki mocno skoncentrowany krem, e, do właśnie do, e, do łokci, do kolan i do stóp. Działa po prostu rewelacyjnie. Ja nawet na dłoniach mam tutaj, miałam takie przesuszenia, e, właśnie jak jestem w Szczecinie, to zazwyczaj <laughs> dużo wszystkiego robię i po prostu czasami nawet często robię pranie, e, ręczne i tutaj mam taką skórę bardzo wrażliwą, e, w tym miejscu i smaruję sobie tym kremem i naprawdę, e, już teraz będąc w domu, e, wyleczyłam, łokcie są też, e, w dużo lepszym stanie, więc to jest naprawdę jeden z takich moich, e, bardzo dobrych ulubieńców i jeżeli macie mocne takie właśnie przesuszenia, to myślę, że on jest, em, on jest dobrym sposobem na to, e, aby się, e, ich pozbyć. I przy okazji ma bardzo przyjemny zapach. Ja go tak lubię, że już nawet tutaj go, e, przecięłam i wydobywam resztki, ponieważ naprawdę dużo zostaje, em, dużo zostaje produktu, nawet jeżeli nie możemy go wycisnąć, to w środku jest jeszcze bardzo dużo produktu i polecam, e, przecinać takie rzeczy. Więc tak, to by było na tyle. U-, ulubieńców dosyć mało, ale to takie fajne produkty, bardzo sprawdzone. Dajcie znać, co Wam się sprawdziło w miesiącu sierpniu, a ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!